Cześć! Z tej strony Błażej z kanału BricKowski. Dotarła do mnie wspomniana paczka z klockami, o której była mowa na samym końcu poprzedniego filmiku i tak jak powiedziałem, tam też chcę sobie trochę poeksperymentować, otworzę tą paczkę dzisiaj i spróbuję te klocki wykorzystać w mojej makiecie miasta. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, jest to dość nietypowy film, ponieważ zazwyczaj otwierałem taką paczkę z klockami, no i po prostu mówiłem, gdzie planuję te klocki wykorzystać i potem ewentualnie widzieliście te moje plany na żywo w innych filmach niż otwieranie przesyłek. Teraz postanowiłem, że zrobię to lekko inaczej. Otworzę przesyłkę, zaraz wysypię całą zawartość i pokażę wam mniej więcej, co w niej się znajduje, ale później nie będę omawiał planów, tylko te plany będę wam unaoczniał na wizji, żebyście od razu widzieli, gdzie ja będę te klocki wykorzystywał. Oczywiście przed tym krótko opowiem, co z nimi mam zamiar zrobić, ale też będzie to widoczne na obrazie, także ja się już zabieram. Oczywiście nie wszystkie klocki, bo niektóre, że tak powiem, zamówiłem na zapas, żeby były po prostu już w mojej kolekcji kupione, a niekoniecznie, żebym je wykorzystał w tym odcinku, ale na pewno część z nich sobie wykorzystamy. Może coś zrobię, że tak powiem, jako bonus od siebie i po prostu pokażę wam jakby coś, co nie jest w tych klockach zawarte, ale też bym chciał w tym filmie umieścić, także za chwilę to nacinam i pokazuję wam z bliska. Ok, słuchajcie, cały surowiec, który zamówiłem, znalazł się w tym momencie u mnie na stole. Pokażę wam też na kilku ujęciach, jak to wygląda na liście tutaj obok zakupowej, jakby was interesowała dana część, ile za nią zapłaciłem i tak dalej. No ale tak, mamy na pewno tutaj trochę budulca do ścieżki rowerowej, także to będziemy sobie dzisiaj budowali. Też mamy kilka ciekawszych elementów, które w sumie zamówiłem tak po prostu, nie do żadnego jakby celu konkretnego, jak na przykład właśnie ta klepsydra. Mamy też hulajnogi, także naprawdę ciekawie. Mamy kotka w takim kolorze, mamy też, o właśnie, małą owieczkę, mamy też takie tajle tego rodzaju, także naprawdę mamy sporo, ale to bardzo sporo ciekawego budulca, też taka właśnie jakby tutaj woda rozlana, czy coś takiego sobie zakupiłem. Naprawdę mi się to bardzo podoba, również takie monetki z serii kolekcjonerskiej, jak i z zamku. Sporo tajli 1 na 1 w kolorze czarnym, to do budowy torowiska. Trochę też takich jakby, o, pachołków czarnych, też taki przeźroczysty klocek. To też do dostawczaka, znaczy dostawczaka, do bardziej do osoby, która dostarcza jedzenie, które zamówimy sobie przez jakąś aplikację typu Glovo czy coś takiego. No i takie dwa na przykład do noszenia dzieci na właśnie swoim torsie. I też o wiele więcej elementów. Ja się spróbuję Wam to tak jakby streścić i pokazać na jakimś jednym czy dwóch zdjęciach takie ciekawsze elementy właśnie na zdjęciach bardziej, a za chwilę już przechodzimy do budowy czegokolwiek właśnie z tych klocków, które w tym miejscu widzicie i nie tylko. Słuchajcie, pierwsza grupa elementów posłuży mi do wykończenia mojego płotu, który sam sobie zaprojektowałem. Jest on stworzony z takich elementów, jumperów 1 na 2 właściwie, połączonych w taki oto sposób i kontynuowany taki pattern przez całą długość płotu. Jest on tak naprawdę głębokości jednego studa w taki sposób, także całą tutaj konstrukcję w tym momencie widzicie. No i za pomocą takich oto bloczków nakładam sobie w tym miejscu, w tym miejscu oraz w tym miejscu, przez to ten płot jest o wiele, o wiele bardziej ciekawy i taki bardziej, bym powiedział, naturalny. Dodam sobie też z mojej kolekcji takie elementy jak tile 1 na 2 w tym, w tym oraz w tych dwóch miejscach. No i te elementy posłużą mi za wykończenie tych płotów detalem jeszcze. Za chwilę Wam to pokażę, ale jeszcze zwieńczę ten płocik małym kotkiem. I w taki sposób ukończyłem pierwszą partię płotu w moim LEGO mieście i za chwilę zmienię kadr i pokażę Wam, jak go umiejscowię.
I tak jak widzieliście na poprzednim live streamie, zbudowałem sobie właśnie tą część dworca kolejowego Disneya, żeby już móc przymierzyć ten dworzec do mojego miasta i żeby skomponować z nim ten płot. Też zauważyłem, że tu jest takie jakby wysunięcie w kolorze dark bluish grey. Również tutaj takie dwa małe po bokach, ale to mi w niczym nie przeszkadza, może być taki jakby schodek na ten dworzec. Ja po prostu sobie te tile, które mi są niepotrzebne z tego chodnika, wyczepię i przyczepimy ten dworzec już tutaj na stałe. No i oczywiście tam, gdzie brakują tile, to sobie dołożymy kilka sztuk, żeby to wyglądało oczywiście wszystko jakby było wybrukowane chodnikiem. Słuchajcie, dworzec mamy już przyłożony, a co za tym idzie, też do dworca muszą być oczywiście tory. Ale to właśnie nie byle jakie tory, bo takich torów nie będziemy zostawiać, bo to wygląda naprawdę szpetnie i mega brzydko, moim zdaniem oczywiście. Dlatego kupiłem sobie kilka tych elementów właśnie z lego.com, aby te tory upiększyć, także zapraszam Was na stół i będziemy w tym temacie działać. W tym projekcie będę musiał jeszcze oprócz wspomnianych elementów użyć też chociażby takich klocków, tile 1x4, również takich jakby bracketów, plate'ów 2x4 oraz 2x2, także tego będzie dosyć sporo. Oczywiście nie takiej ilości, bo ja już mam tej ilości wręcz, żeby zrobić cały okrąg tych torów. No ale pokażę Wam chociaż jeden tor, jak właśnie mam w planach go zrobić. Pierwszy tor skończony, także idziemy go przymierzyć do makiety miasta. Słuchajcie, ja już przymierzałem tor poza kamerą i musiałem taki jeden listek odczepić, bo wchodziłby mi on na mur dworca. Sami zobaczcie, jak to teraz wygląda, bo jeszcze nie sprawdzałem, ale wydaje mi się, że teraz powinno być już ok. Ok, połączymy sobie tego tora z tym i z tym prostym.
Idealny tutaj jest akurat margines, fajnie, że ta nadbudówka tora o, w tym miejscu już nie haczy i wchodzi elegancko. Już sobie patrzę, jakby to szło dalej, o, w taki sposób. No i teraz wszystko gra. Ewentualnie można by było tego liścia jakoś tak tutaj dać w jakiś inny sposób, dosłownie, nie luźno oczywiście, tylko w jakiś inny sposób go przyczepić, o, chociażby nawet tak, bo no trochę to odlatuje teraz. Może nie będę kombinował, może coś tam jeszcze wykombinuję, ale to jest taki detal, że to może być tak naprawdę nawet zrobione w ostatniej partii miasta, także na razie tak to zostawiam. Chciałem Wam po prostu pokazać, jaki mam plan na cały design torów w moim LEGO mieście. Krawężników w mieście nigdy za wiele. Czwarta kupeczka posłuży mi do urozmaicenia, a raczej dokończenia mojego dźwigu. Bardziej modyfikacji dźwigu, bo to nie jest oczywiście mój projekt, tylko zestaw. Ale zauważcie, że tutaj brakło mi kilka takich plate'ów 1 na 2, żeby chociażby zastąpić tego typu elementy transparentne na czarne, tak jak to widzicie w tym miejscu. Też mamy tutaj taki jeden tile, aby wykończyć tutaj balustradkę dookoła. No i jeszcze taki zaokrąglony w kolorze tej takiej brudnej żółci, bardziej bym powiedział, żeby tutaj pokombinować na ramieniu z fajnym wykończeniem tego. Także już wam to pokazuję, jak sobie to zaplanowałem. Na poprzednim filmie mogliście zauważyć, jak wykładam część ulicy Pokątnej, a raczej taki właśnie bardzo wąski fragment tej ścieżki. Dzisiaj mam zamiar wyłożyć chociażby jedną z czterech tych płyt konstrukcyjnych 8x16, żeby chociaż przyłożyć taką jedną w tym miejscu i zobaczyć, jak to się prezentuje, czy to jest jednak dobry design, czy jednak coś będę musiał pokombinować innego. Możecie oczywiście pisać, czy Wam się podoba takie właśnie ukamyszkowanie na tej <laughs> ścieżce. A ja teraz oczywiście przechodzę już na stół, żeby było mi wygodniej.
Słuchajcie, ten fragment, który widzieliście przed chwilą, jak wykładałem ten oto kawałek ścieżki, trwał 25 minut, także postanowiłem, że nie będę więcej nagrywał, bo po pierwsze stracę dosyć dużo pamięci w telefonie, a po drugie też nie chcę was zanudzać wykładaniem samej ścieżki. Wolę przejść w tym momencie do wykładania, ale innej ścieżki, bardziej ciekawej moim zdaniem, czyli ścieżki rowerowej w moim mieście, a to po prostu postaram się wam pokazać już efekty, jak będzie się to rozwijać w kolejnych odcinkach. Słuchajcie, nie będę owijał w bawełnę, bo miałem teraz zamiar robić ostatnią część tak naprawdę update'u miasta, czyli ścieżkę rowerową. Oczywiście spokojnie, bo jeszcze wam to pokażę, ale w międzyczasie przyszła do mnie paczka, którą sobie otwarłem, bo chciałem zobaczyć, czy to rzeczywiście jest to, na co czekałem. I to jest ta druga część zamówienia z lego.com, także bardzo warto ją tutaj pokazać w tym momencie wam na kamerze, bo też o niej mówiłem na tym filmie chociażby dzisiaj. I nie wiem, o i właśnie. A propos ścieżki rowerowej, jest jeszcze i rama do roweru. Nie wiem, czy znajdę kółka, bo w innym zamówieniu sobie je zamówiłem, ale nie są one w tym, więc zobaczymy, czy gdzieś w innym miejscu w mojej kolekcji je znajdę. Także to sobie zobaczę, ale na pewno ramę wykorzystamy prędzej czy później. No i słuchajcie, to są te klocki z oferty niestandardowej, z tej takiej, co idą te klocki około miesiąca niż 2 tygodnie, coś takiego. Także na te dłużej oczywiście czekamy. To jest tam rozróżnione teraz właśnie w Lego Shopie. No i tak, pierwszym elementem, którego raczej nie będę wykorzystywał w dzisiejszym odcinku, tym bardziej, że nie mam na niego pomysłu, jest taka oto sieć. Nigdy takiej nie miałem, słuchajcie, ja chciałem ją mieć. Tutaj można było wykorzystać do jakichś strażaków, którzy ratują chociażby kotka czy coś takiego. Tutaj wziąłem sobie taką buźkę z Monkey Kida, bardzo mi się ona podobała, a chyba była za około złotówkę, także to też moim zdaniem fajny zakup. To oczywiście to jakieś tam figurki. Z tego, słuchajcie, mam zamiar podwyższyć drzewka w komisariacie policji, bo były tam takie drzewka właśnie z tych trybów i kupiłem sobie 3 sztuki, bo tyle mi dokładnie brakowało do pełni jakby, których kupiłem tych drzewek, bo już kupowałem po prostu takie elementy i 3 sztuki mi brakowały, żeby te drzewka były porówno podwyższone. Dalej takie oto study, które były naprawdę bardzo tanie i je kupiłem po to, żeby robić z nich światła zielone w mieście. Niestety nie było czerwonych ani żółtych, znaczy żółtych mam od, że tak powiem, zatrzęsienia, ale Ale czerwonych bardziej bym potrzebował. Słuchajcie, dwa alfabety, bo pomyślałem, że skoro seria Dots jest wycofywana z rynku, z tego co pamiętam, tak przynajmniej mówiono, to wziąłem sobie dwa, żeby po prostu wyposażyć się w naprawdę mnogą ilość tych literek, bo one są bardzo, ale to bardzo przydatne w różnych konstrukcjach. Też taki element, słuchajcie, odwrócony z napisem LEGO, to jest z pianina, słuchajcie, to jest naprawdę coś genialnego, bardzo mi się podoba ten nadruk na tym tile'u. Można to gdzieś przyczepić w taki niekonwencjonalny sposób, w jakiś klocek od dołu czy coś takiego. Mamy też Patronusa Hermiony, czyli kotka w takim jakby brokatowym umaszczeniu. Mamy też krokodylka właśnie jasno-zielonego. On był za jakieś chyba 7 zł ten krokodylek. Mamy oczywiście ramę taką, o słuchajcie, ale tutaj to mi się nie podoba. Zobaczcie w ogóle na tą ramę. Wow. Bardzo unikatowa część. To najlepsze <laughs> jest to, że to nie jest zgięte w żaden sposób, bo ja nie widzę tutaj żadnego uszczerbka, tylko ona po prostu w taki sposób wygląda. Bardzo, ale to bardzo ciekawe. Oczywiście to nie powinno tak wyglądać. I nie wiem, czy nie napiszę do LEGO, no bo jednak do tego nigdzie tego elementu nie użyję za bardzo, ewentualnie na jakimś wysypisku śmieci czy coś takiego. No bo tak to jednak ciężko by było kogokolwiek posadzić, ale bardzo ciekawe, bo zauważcie, że przy tym zgięciu nie ma żadnego uszkodzenia czy czegoś takiego, tylko po prostu jest to tak jakby uformowany źle plastik. No bardzo ciekawa rzecz. Mamy też telefonik. Kupiłem taki, bo nie kojarzyłem, żebym go miał w kolekcji. Kupiłem sobie też taką jakby przekąskę ciastka, słuchajcie, dla Spacemanów, bo pomyślałem, że będą mi pasowały do tego Galaxy Explorera, słuchajcie, i literki, o których wspomniałem, czyli B, R, I tam było w tamtym wcześniejszym, nie, zamówieniu B, C, K, O, W, S też było i drugie I też było i mamy K. Oczywiście spróbuję to ułożyć jakoś ładnie na jakiejś podstaweczce i spróbuję wam to pokazać jeszcze w tym filmie, ale teraz nie przeciągam i idziemy robić ścieżkę rowerową. Od ostatniego kadru minęła naprawdę chyba z godzina, słuchajcie, bo myślałem, jak to zakomponować i też robiłem scenki z rowerami, także wydaje mi się, że będzie to wyglądało fajnie. Właściwie dwie tak naprawdę scenki, ale to zobaczycie za chwilę, jak już tą ścieżkę rowerową skończę. Tak jak widzieliście na poprzednich filmach z miasta, tutaj działo się tak naprawdę totalnie nic i chciałem to na pewno zmienić, bo no nie chciałbym robić takiego chodnika, słuchajcie, bez totalnie niczego, tylko przechodnie czy coś w tym stylu. Chcę po prostu wymyślać nowe, lepsze pomysły. I tutaj mam te tile, które kupiłem z nadrukiem rowera. Też już wcześniej miałem tile również z jednym nadrukiem rowera. No i takie palustracki i takie 1 na 1 czarne klocki. Tutaj zauważcie, że oczyściłem powierzchnię z tile 1 na 2, ale nie wszystkie, bo tutaj też zostawiłem taki jakby pas w kolorze krawężnika. Zaraz zobaczycie dlaczego. Ja przystąpię do budowy i za chwilę zobaczycie, jaką koncepcję sobie tutaj obrałem. Ok, słuchajcie, włożyłem te tile, no i sami przyznajcie, przynajmniej według mnie prezentuje się to już o niebo lepiej, pomimo że jeszcze nie zrobiłem pomiędzy nimi balustradki, bo jest to prawy pas i jak ludzie będą jechali prawym pasem, to będą wiedzieli, że to jest ścieżka dla rowerów, czyli będą mieli jakby informację na początku i tak samo jak będą jechali z prawej strony od tej strony, tak samo informacja będzie na samym początku, także tak to rozwiązałem, żeby rowery były na początku jakby ścieżki, no bo innego sensu raczej by nie było. No i w tym momencie zacznę wykładać te balustradki, żeby przegrodzić te rowery. Niestety nie będę mógł zrobić tego do końca, ponieważ nie kupiłem 5 elementów, bo w lego.com okazały się one dosyć drogie w porównaniu do innych sklepów, ale to sobie kiedyś domówię i wystarczy, że sobie do tej ścieżki dołożę. Za chwilę pokażę Wam, o co jeszcze konkretniej chodzi, ale na razie oczywiście biorę się za budowanie. Ok, słuchajcie, w takim momencie muszę na razie skończyć. Też zapomniałem kupić jeszcze tile 1x4 bez tych takich wypustek. Zobaczcie, bo tutaj są z wypustkami. Ten jeden jest bez wypustek. Wydaje mi się, że ten będzie lepszy. Jeszcze myślałem nad czymś takim, żeby tutaj od dołu czymś czarnym pociągnąć, ale zobaczę jeszcze, pomyślę, bo jak na razie to mi się podoba, ale potestuję jeszcze inne, że tak powiem, propozycje i zobaczymy. Na razie to tak zostawiam. Brakuje mi raz, dwa, trzy, cztery, pięciu łańcuchów i tak naprawdę ścieżka powinna być już skończona. I teraz dodam kilka figurek, żeby tchnąć życie w tą ścieżkę. Ok, słuchajcie, dodałem tak naprawdę 3 figurki. Wydaje mi się, że to jest dosyć wystarczające na taki mały skrawek. Tutaj dałem też starszą parę, która wyjeżdża z centrum miasta gdzieś na wycieczkę rowerową. Widać, że są ubrani tak bardzo sportowo. Jest to taka sportowa starsza para i to jest akurat moim zdaniem bardzo, ale to bardzo fajny i trafny pomysł. Też dobrałem takie kolory, żeby to jakoś fajnie wyglądało, czyli czerwony i żółty, tak żeby się kojarzyło trochę właśnie z klockami Lego, jak i fioletowy i zielony, no bo jednak te kolory ze sobą współgrają dosyć dobrze. No i pana, który dowozi pizzę z takim plecakiem, jaki znamy po prostu z życia codziennego w ostatnich <laughs> oczywiście latach. To się stało bardzo popularne. No i mamy, który... I on właśnie jeździ do centrum miasta, w tamtą stronę i później tam będzie, że tak powiem, takie ścisłe centrum, także też wydaje mi się, że to dobry kierunek jak dla niego. I wydaje mi się, że więcej tutaj nie ma co pchać figurek, to będzie idealnie jakby jedna para, która jest związana ze sobą w jakiś sposób rodzinnie i jeden gostek, który dowozi jedzenie. Także wydaje mi się, że to będzie naprawdę spoko opcja. Napiszcie, co o tym sądzicie, ale mi się to osobiście bardzo podoba. Teraz jeszcze przejdę do jednego małego detalu. Powiedzcie, czy ta zmiana pójdzie na lepsze, czy na gorsze, którą za chwilę zobaczycie. No i jeszcze pokażę Wam ten napis, który ułożę z tych literek od maszyny do pisania. W poprzednim odcinku wymyśliłem tą taką scenkę z Rodionem Raskolnikowem ze Zbrodni i Kary, który tam jest w tle. Z tego co pamiętam, kilka osób było zwolennikiem tego pomysłu, ale pomyślałem o czymś bardziej kolorowym, takim bardziej ikonicznym też, co będzie raczej więcej osób kojarzyło. I powiedzcie, czy taka zmiana by wyszła według Was na lepsze. Czyli zamieniłbym cylinder, z czego, że tak powiem, jest to taki dosyć rozpoznawalny atrybut Rodiona Raskolnikowa, na hoverboarda, słuchajcie, z przyszłości, a samego Rodiona Raskolnikowa, jego figurkę, zamieniłbym na Martiego McFly'a, który jest równie przerażony jak Rodion i jest przerażony, <laughs> że właśnie detektyw odkrył jego futurystyczną deskę. No wydaje mi się, że to jest ciekawsza, taka bardziej kolorowa koncepcja. Napiszcie, co o tym sądzicie, ale ja to na razie tak zostawiam, bo wydaje mi się, że to będzie na pewno ciekawe i ogólnie dziękuję Damianowi za pomysł na to, bo to on wymyślił właśnie, żeby tutaj dać tego hoverboarda. Słuchajcie, mała aktualizacja, obróciłem tą deskę o 180 stopni, żeby ten detektyw patrzył na napis hoverboard, a nie na farbę, która jest z tyłu tej deski, bo jednak to jest chyba bardziej dla niego interesujące, bo chce on przecież rozwiązać poszlakę, co to w ogóle jest. I wydaje mi się, że takie rozwiązanie będzie miało na pewno rzeszę fanów na tym kanale. Tak jak obiecałem, tak zrobiłem i napisałem, a raczej zbudowałem napis przedstawiający nazwę mojego kanału oczywiście. Obok jest moja figurka i to naprawdę wygląda moim zdaniem bardzo ekskluzywnie w taki sposób, że no jednak ta podstawka jest czarna, słuchajcie, te literki też są takie ładne, jakby trochę, nie wiem, posrebrzone, chociaż nie, to chyba tak, w sumie one są tak lekko posrebrzone, taki jest nadruk lekki i wydaje mi się, że to naprawdę wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie, gdyby to postawić sobie tak na biurku gdzieś w rogu albo przy takim właśnie stoliku roboczym, także jakby ludzie wchodzący do pokoju wiedzą, że to jest wasz zakątek, że tak powiem.
Napiszcie, czy macie podobnego coś do zrobienia, znaczy do zrobienia. Czy planujecie coś po prostu podobnego zrobić, na przykład ze swoim imieniem. Gorzej, jeżeli wasze imię ma polskie znaki, tak jak moje, bo moje ma Błażej, więc E i Z bym <laughs> nie zrobił. Dlatego napisałem swój kanał, który na szczęście polskich znaków nie posiada. I napiszcie w komentarzu, czy według was takie coś jest fajne. Ja wam polecam, jeżeli naprawdę chcecie sobie coś jakby napisać klockami, że tak powiem, to kupujcie i nie macie polskich znaków w tym wyrazie, czy też zdaniu, to róbcie takie coś, bo to jest naprawdę fajne. Koszt czegoś takiego to 2 zł za jedną literkę, więc trochę sporo. Zawsze można też się wyposażyć jakby w alternatywę, czyli mniejszy alfabet. I wydaje mi się, że to będzie fajne takie zwieńczenie odcinka tym napisem, bo jednak przedstawia to część mojego kanału. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, nowy taki trochę format. Testuję też właśnie nowe rzeczy i wydaje mi się, że to wyszło naprawdę fajnie. Ja się bardzo mega dobrze bawiłem, nagrywając ten film. I ja dziękuję Wam za oglądanie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!